Kolego! A, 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 a.
<laughs> Dobra, i zombiak za nimi. <laughs> Ja nie mogę.
Interstellar, Inter, Interstellar Rachmą. Ich słychać przecież.
No ja pierdolę.
Dobra. Kolego jest Friendly Fire.
No wiem, oberwałem wcześniej od ciebie. E, butelką we mnie!
Widziałem. On lata!
Co? Co ty żeś zrobił?
Stary, on na mnie poleciał. Ciebie też?
Tak.
Trzeba. Do odważnych świat należy.
Nie wiem, jak ty jesteś silny, ale żeby babkę tak wysoko dupnąć, to...
Nie.
O ble, to jest Didi Train, to jest Didi Train!
Taki za Didi Train.
Co ci się stało?
Co?
Nie wiem.
What? Okej.
No bogów.
Karetka was pierdolnęła?
Kto to? Ale szmata.
Ada.
Schore.
Ratuj Helenkę przed wyjściem za mąż. Za kogoś innego.
Co, co ty pie...
Co?
What are you going to do?
We're going to China.
Sherry said she was meeting Simmons in the Kwun Lung building. The first thing you're gonna need to do is cut through the open market up ahead.
Markall!
Co?
Ko koki!
Aha. Co?
Bo ci powiem, że masz ciekawy niż ja.
O, cię po, co je? Ty to widzi? Co jest to, co myślę? <gasps> A, Markall, szykuj się. Akcja.
Ja tego nie kojarzę.
The B S A A has arrived on the scene. Excuse me, can I get a comment
Ja tylko zrobię zacząłem strzelać do tych, tych reporterów.
related to the
Co ty zrobiłeś? Kiedy dwadzieścia lat Brainrota w końcu mnie uderzyło w dwa tysiące pięćdziesiątym.
To jak jest super psychoza, to to jest...
No brainrot.
<laughs> No przecież to ta dziewczynka z Raccoon City.
Aha, to gówno takie małe.
Yes, he's a mercenary, but right now he's
To jest to coś... To jest to ta dziewięcioletnia?
Ta.
he's no threat.
Aha. Sorry, ja mam... Ja przebiegłem, chłopie, dzisiaj mam taką czkawkę. Ja zosta... <clears throat> Zakładając, że to jest jakakolwiek przyprawa, przyprawa, ta pompa albo mu dużo, do, dużo zadaje, albo jest dobra w udawaniu, że mu dużo zadaje. Co? Nie gadaj.
Co z...
Akurat mnie stopą dotknął. O, blkuj. Ty, widziałeś to?
Nie, akurat się obróciłem.
Stałem centralnie a, autem na mordę. On się odwrócił, wziął auto i dostałem na ryj. On się przez tą bramę zaraz pierdzieli. Trzy!
Boże!
<laughs> To jest taki nerdzik największy. Jest najgorsze w tej czkawce, że ona powraca. Ja już się jej cztery razy pozbyłem i dalej...
No fajny obiad. Z takim.
Dajda! Szmata z Chin.
Co ty robisz?
O, dobra, jak chłop coś takiego od centrala przeżywa. Sticky fle... Plecy, plecy wal, plecy wal, nie, nie ten, plecy. Na pochybel.
<gasps> Markall. Patrz na lewo, na lewo, na lewo. Najlepszy easter egg z całej serii. Wejdź na to.
Żadnego achievementa nie ma. Ja, ja zjechałem. I widzisz, pozbyłem się czkawki tylko po to, żeby teraz wróciła. Bo czkawka jest tak useless, jak popatrzysz. Wyobraź sobie, że nasi przodkowie mieli czkaw czkawkę i zamiast sobie upolować jakąś zwierzynę, zaczęli tak czkać. A się zastanawiam, czy nie wiem, czy on się jakoś odpycha, czy jak on w ogóle generuje siłę taką, żeby się poruszać tylko.
Raczej odpycha.
A ty sobie wyobraź, że chłopie faktycznie w trakcie jakiejś przemowy dosta dostajesz czkawki i co? Ale przez to, że mam gadanie pod przyciskam i tak się jak ciężko jest to wytimingować między tym jakby... No.
Looking for me, boys? Welcome to China.
Aha.
Ej, nie umieraj.
Ej!
I don't want to set the world on fire.
Kurwa! No, no nie! <laughs> Makielczy.
Teraz to za długo zajęło na tym.
Ever since Edonia, all I've wanted is to see you dead. But this isn't about vengeance. It's about justice.
<laughs> Batman.
It's over, Ada.
Markall.
Ale na mnie tylko ręka spadła, no.
A man who spent his entire life trying to destroy the world, and now his son is the only one who can save it.
And here I am coming to rescue him.
The man who killed his father. Like I said, irony.
Co?
I don't know.
Ale spoiler dostałem. Ja P D D.
Ale przecież wiesz, że tak się stało.
O, skrzyneczka.
He's found us.
Kogo złapał? Ciebie musiał złapać. Coś ty zrobił.
Ja? Nic.
O kurwa, mnie goni. Cyan. Cyan! Nie maluję. Nie maluję. Nie maluję.
Super.
Seriously? Jesus, guy doesn't miss a beat.
Okej. Zawróć, zawraca, zawraca, już go nie ma. Śmiecia zasranego. Okej, to jest czysto, czysto, czysto. Zostaw, zostaw. Już go mam.
He's found us.
Spierdzielam, spierdzielam. Szybko, szybko, szybko.
Hide before he comes.
Dobra, nie.
Nice one.
Szybciej, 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 szybciej. Ale coś trzeba tutaj zrobić, coś trzeba tutaj zrobić. Myśl!
No wspinaj się.
Spoczywa się, aha. Jak ja miałem kamerę na nim zablokowaną.
Tu też.
O kurczę, ja, ja spadłem, ja spadłem, ja spadłem. Ej, dobra, czemu to jest jakiś taki Myers Lord, że zawsze za nami? Co?
Co? Gdzie jest?
It's quiet out there.
O! O kurwa.
Coś robisz?
Good. I was sick of this place anyway.
What the fuck? <laughs> Kurwa szary!
To?
Kurwa szary przyjechał czołgiem.
Nie. Ratuj, ratuj, to mi nie uwierzy. Czemu on we mnie tylko strzela? Tak, Verstappen, tak! O kurwa, dobra, z rewolwera strzeliłem.
Kurwa szary, to ty.
Kurwa! Czołg!
No czołg. A, a no tak.
Temparuro.
Się tam... Koleża, ej! Teraz, czekaj, ja też mam. A, te, też mam, też mam opcję dopiero teraz. Aha. Ja bym miał skill checka do odpalenia motoru, ejże!
<laughs>
O!
Ktoś tu nie zdawał prawa jazdy.
Opa.
Jak to się kończy, kiedy twój idol jest kierowcą Formuły jeden?
A! A to! Ej, be, dobra, nie, ej, nie, ej, nie.
O, mam dobre, dobre.
A ominiesz ten helikopter?
O! Gdzie kierowca?
Helikopter, helikopter.
Tam nie było kierowcy?
Nie, nie było.
Czy to jest nawiązanie do tego, co nazywali w tym, w Pingwinach z Madagaskaru e,
Ale gdzie?
Też o tym pomyślałem, też o tym pomyślałem.
autobus piekieł bram?
<laughs>
<laughs>
Ja pie, ile jeszcze, ile jeszcze tego gnoju. Jeszcze kowbojki mam.
No i nie macie pistola.
Szary ma, musisz zastrzelić Marka.
<laughs>
Eee.
Bez taki.
Settle this mano a mano.
Nie! Nie, nie! Ja mam solówkę za starym, nie!
This shit ends now.
Jeszcze się pocałujcie, no co?
You saved me. You know that, don't you?
Nie, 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 nie!
Thank you.
Ja już myślałem, ja już myślałem, że przejdzie. Nie. Nie! Nie! Co, co to jest?
Koniec.